Cześć, witajcie. Właśnie przyszła paczka z Ameryki, z Kalifornii. Sprzęt do Commodore sześćdziesiąt cztery z Doliny Krzemowej w dwudziestym pierwszym wieku. Rozpakowujemy i pobawimy się nowymi kartridżami. No dobra, to otwórzmy to, co tutaj mamy. Pierwsza rzecz to jest taki, włączamy jeden joystick, przełącznik, do, dwa wejścia do Commodorka. Fajne. Druga rzecz, w zasadzie to jest ta podstawowa, którą zamawiałem. Jest nasz główny cartridge reset. Motylek, ok. I trzecia rzecz, którą zamówiłem na dokładkę, WIG dwadzieścia adapter, serial number czterdzieści sześć. Wow, to jest przelotka do tego oto kartridża wkładanego tutaj i do WIG dwadzieścia. Pierwszy unboxing chyba na naszym kanale. Lecimy dalej. No i jestem już przy Commodorku. Słuchajcie, od razu włożymy przełącznik joysticków. Fajna rzecz. Dokleiłem nóżki, które były w zestawie. Opakowanie, pudełko, druk trzy D, trochę niespasowane, ale nie będziemy narzekali. Jest, siedzi, wchodzi bardzo fajnie, trzyma się elegancko. Druga rzecz, cartridge właściwy. No ja sobie tutaj przykleiłem plasterek, żeby łatwiej kartę microSD było wy-, wyciągać. No co? Też druk trzy D, też tak sobie spasowany, ale okej, nie będziemy narzekali. Iwi robi to pewnie własnym sumptem, także podłączamy i, i obadamy, co my tu mamy. Backbit, kernel wersja V trzy. I od razu zgłasza nam się file browser do, do tej karty, którą włożyliśmy. To jest jakaś moja stara karta, więc wielkiej filozofii, słuchajcie, tutaj nie ma. Uruchommy, a niech będzie takie coś. No i jest, uruchamia, nie może być inaczej. Cartridge uruchamia pliki P R G i uruchamia pliki D sześćdziesiąt cztery, ale od razu musimy sobie powiedzieć, to nie jest emulator stacji dysków, nie ma żadnego połączenia z, do, do portu serial, więc jakby w pełni na pewno nie emuluje stacji dysków. On w jakiś sposób potrafi pod urządzenie ósme, i zaraz to pokażemy, potrafi pod urządzenie ósme się podpiąć i taką wirtualną dyskietkę czytać. E, zaraz to pokażę. Niemniej zapomnijcie o oglądaniu dem i gier całodyskowych. Te, które używają turboloaderów, na sto procent nie pójdą. Prawda jest taka, że w, podczas prób nie udało mi się w większości takich gier dyskietkowych odpalić. Chyba wszystkich mi się nie udało odpalić. Ale zróbmy taką próbę na szybko. Fajna rzecz, deletem można w katalog wyżej wskoczyć, to dosyć szybko, dosyć sprawny jest ten, dosyć sprawny jest ten file browser. Games, G, Ja, widzicie, mogę też wpisać pierwsze litery, od razu przeskakuję do, do pliku. Plik D sześćdziesiąt cztery Gianna Sisters. Gianna Sisters. Ładuje się. Jeżeli jest plik P R G, plik, gierki dema jednoplikowe na początku, jako pierwsze pliki na obrazie dyskietki, zostaną załadowane. Także podstawowa funkcjonalność jest i działa. Natomiast jest tutaj parę feature'ów, parę funkcjonalności, które, na które warto zwrócić uwagę. Pod klawiszami funkcyjnymi mamy dodatkowe opcje. I tak pod F jeden Backbit Utilities, tworzenie katalogów, Presentation Mode, za chwilkę. Możemy z dysku, ze stacji dysków stworzyć obraz, w drugą stronę też. Zegar, który jest tutaj na pokładzie, możemy ustawić, kolory, boot sequence, to możemy ten, to logo Backbit wy-, wyłączyć sobie. Emulacja kartridży do stu dwudziestu ośmiu kilo. Tutaj troszeczkę chyba słabiej to wygląda niż Ultimate. Startup Disk, też chwilka. Backbit ma swój format obrazów, takich imidży B B i też możemy ich używać jako do autostartu, do uruchamiania. Więc ja się tutaj nie będę o tym roz-, rozpowiadał. Po pierwsze za dużo nie wiem, jeszcze nie doczytałem, a po drugie wszystko jest w dokumentacji. Jest to format tutaj jakby natywny dla tego kartridża, można mieć wiele plików, chyba katalogi, podkatalogi. To producentka tego kartridża tak to sobie wymyśliła. No i Ultimax to jest rodzaj kartridży dla Commodore, takich tych bardzo starych, jest, są wspierane. To jest pod F jeden. Pod F trzy właściwości aktualnie wybranego pliku katalogu. Wybieramy sobie jakiś plik D sześćdziesiąt cztery, F trzy i możemy mu zmienić nazwę, ale chyba nie chcę. Mamy jakieś para jego właściwości podstawowe. Dziwne to jest, że jak wciskam Run Stop, to zawsze wychodzę do Basica, także troszeczkę te, w tym momencie to G U I mnie tutaj myliło. Wchodzi się i wychodzi się z tych opcji tym samym klawiszem F. E, idziemy dalej. F pięć. No, F siedem mi się wcisnęło. F pięć. E, to są tak zwane wersje dyskietek czy obrazów dyskietek. E, chodzi o to, że e, jakby cartridge pilnuje, żeby na oryginalny obraz D sześćdziesiąt cztery, którego użyliśmy, nie nagrać, nie skasować przypadkowo. Jeżeli próbujemy coś na, na taki obraz nagrać, cartridge robi kopię i pracuje na kopii, tak? Także nawet Eevee tam w tych swoich filmach mówi, że to jest taki non-destructive, czyli jakby nie kasuje, nie nadpisuje, nie niszczy tych obrazów dyskietek. Fajny pomysł, niespotykany. Trochę trzeba przywyknąć i zrozumieć fi-, jakby filozofię tego, ale okej, to jakby mówię, innowacyjne rozwiązanie. Ech, I tu są właściwości. O, widzicie, gubię się w tym G U I. No, tak. Że mogę obraz, dodatkowe funkcje jakby na pliku, mogę obraz wykorzystać, żeby się autobootował podczas uruchamiania kartridża. Mogę nagrać to z powrotem na dysk, skopiować, usunąć. I kolejna funkcja, której jeszcze nie rozgryzłem, ale da się przypisać programy odnośnie rozszerzenia pliku P R G, K O A, na przykład pliki Koala czy S I D. Da się przypisać je, żeby były otwierane innym programem. Nie wiem jeszcze, jak to działa, to wy-, wygląda fajnie, do sprawdzenia. E, można by powiedzieć, że to jest wszystko, tak? To jest wszystko, co, co cartridge nam e, dostarcza. Jak mówiła sama producentka, autorka, twórczyni tego, tego kartridża, e, albo gdzieś to wyczytałem, um, urządzenie zrobione zostało po to, bo koleżanka pracowała w Muzeum Historii Komputerów, gdzieś tam w Dolinie Krzemowej, jest takie, w Mountain View bodajże, i potrzebowała urządzenia, żeby te komputery na ekspozycji szybko uruchamiać, przełączać. Stąd ten tryb Presentation Mode, w którym można sobie wybrać katalog, włączyć tryb Presentation i przy każdym uruchomieniu, czy przy każdym resecie kolejny plik będzie włączony, uruchomiony, także taki Presentation Mode do muzeum pewnie jak znalazł. Hint dla chłopaków z Wrocławia, Borg, może takie coś wam się, wam się przyda. Powiedziałem, że to jest praktycznie wszystko, no bo to chyba jest wszystko. Natomiast tak, co ja mam tutaj wybrane? Tu muszę sobie podejrzeć, o to mi chodzi, D sześćdziesiąt cztery file. Dobra, jeszcze raz. Tu jesteśmy w głównym e, katalogu. No i dobra, napiszemy sobie krótki program. Hello C sześćdziesiąt cztery portal kropka P L dwadzieścia go, napiszemy po komodorowsku run dwadzieścia run, a dwójkę skasujemy, list run, ok. I teraz możemy to nagrać. Tak powinno się udać. Test przecinek osiem. I gdzieś nam to nagrało. Ja przez długą chwilę nie umiałem, albo mi nie nagrywało i pisało, że nie ma urządzenia osiem, no bo de facto nie ma. Przez długą chwilę nie umiałem zrozumieć, co, co tu się dzieje. I zapisał. Dziwne rozwiązanie. Chwilę zajmuje przyzwyczajenie się do tego, jeżeli chciałoby się to w ten sposób wykorzystywać. Hmm. Pokazane to jest jako na filmie prezentującym to urządzenie na YouTubie, które sobie obejrzałem. Pokazywane jest to jako funkcja, ciekawostka. Wydaje mi się, że bardziej opcja zapisu była wprowadzona po to, żeby gry, które na dyskietkach, stare gry, Amerykanie, miłośnicy Commodora z Ameryki chyba lubują się w tych starych gierkach. One nie miały turboloaderów, zapisują to na, na dyskietkach, na przykład tam Ultimate, zdaje się, w testach koleżanka pokazywała. To pewnie po to, żeby zapisywać stany gier i stąd te Tutaj ten, no ja mam tylko original. Nie ogarniam chyba tego jeszcze, jak te wersjonowanie tych dyskietek działa. Niemniej jest to taka funkcjonalność niespotykana nigdzie wcześniej. Myślę, że idźmy dalej. Zagrajmy w grę. Fajne intro, co? No i jest gra. Pewnie gdybym miał w porcie pierwszym, joystick by nie zadziałał. Przełączam na port drugi. Urządzenie joystickowe jak najbardziej działa. Eee, idziemy dalej. I tak sobie myślę, co jeszcze pokazać, ale to chyba wszystko. Tutaj to jest wszystko, co urządzenie oferuje. Ja żałuję, że nie mam doświadczenia z całą gamą takich rozszerzeń, takich kartridży, które gdzieś tam też w polskim YouTubie były testowane. Ostatnio te tape karty, ogryzki, inne boksy. Muszę sobie to chyba zanabyć i porównać. W tej chwili nie mogę Wam tego porównać, ale wydaje mi się, że to może być podobnej klasy urządzenie. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, nikogo nie chcę tutaj urazić. Wybieraczka plików, szybkie uruchamianie, ok na kartę S D, fajne rozwiązanie. Jest tu parę smaczków, jest jakieś narzędzie na Windowsa, Linuxa, Maca bodajże, gdzie można sobie w tym formacie B B, Blackbita wewnętrznym, tworzyć pliki do czterech gigabajtów i nawet jest jakieś proste A P I, gdzie można sobie to oprogramować, żeby to jako takie na przykład pokazywarka obrazków, pokazywarka, odtwarzarka muzyczek sobie leciało, więc to są jakieś takie dodatkowe pomysły pewnie zostawione, żeby to dalej rozwijać. Wszedłem na forum Blackbita, coś tam się dzieje, jest fajnie to wszystko przygotowane, sklep, forum, dokumentacja. Czy polecam? Polecam jako ciekawostkę. Dla mnie to nie będzie podstawowe urządzenie, ale takie na, dodatkowe gdzieś na którymś z komodorków, żeby szybko od czasu do czasu odpalić jakieś demko albo jakąś szybką gierkę plikową, jak na przykład Gianna albo Hard and Heavy. Ultimate będzie moim podstawowym urządzeniem nadal. Czerwony fajnie pasuje, przyznajcie. Dokręcę jeszcze film z, oczywiście z przelotką na, na Wika, bo po to te trzy urządzenia z Ameryki sobie sprowadziłem. A w międzyczasie przyszło mi do głowy sprawdzić, jak to urządzenie mogłoby działać z Commodore S X sześćdziesiąt cztery. Dobra, słuchajcie, sprawdzimy jeszcze to tutaj. Powinno działać. Chyba działa.
Wiecie, jak to się mówi. Włączone, dioda świeci, dalej nietestowane. Ja się pobawię i opowiem Wam, e, jak się sprawuje ten cartridge z S X-em. Na dziś to wszystko. Cześć. Dlaczego czerwony? Ano dlatego, że taki był Action Replay i taki jest mój Ultimate. Nie wiem czemu, ale do starego Commodorka, do chlebaka y, pasuje mi ten kolor, także będzie, będzie w czerwonym.